Po dokładnym oczyszczeniu skóry przechodzimy do następnego programu, jakim jest Nutri. Nakładamy na twarz serum kwasu hialuronowego dostosowane do przedziału wiekowego. Ja nakładam dla przedziału od trzydziestego do czterdziestego dziewiątego roku życia serum Advance. I włączamy program Nutri. Również trzy minuty połowa twarzy. I zaczynamy zabieg. Za pomocą BYAS Face Liftera wprowadzamy serum kwasu hialuronowego w głębsze warstwy skóry. Serum zawiera dwumolekularny kwas hialuronowy o specjalnej strukturze molekuł, specjalny kompleks dodatkowych substancji czynnych dostosowanych do poszczególnych grupy wiekowej. Za pomocą jonoforezy rozbijamy cząsteczki kwasu hialuronowego na drobniejsze i są wtłaczane następnie w głąb skóry. Skóra staje się bardziej elastyczna, jędrna, wygładzamy zmarszczki, pobudzamy produkcję kolagenu i elastyny. Uzupełnię jeszcze porcję kwasu hialuronowego, ponieważ wchłonęło się wszystko, a żeby prawidłowo przebiegał cały zabieg, skóra musi być cały czas zwilżona. Kontrolujemy czas. Zostało nam dwie minuty do zakończenia tego etapu.
Nałożymy kwas hialuronowy na czoło. I znowu nam się podnosi brew.